Stoimy właśnie przed punktem Infokultura, w którym odtworzono słynną kawiarnię Niespodzianka, która czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku była komitetem wyborczym Solidarności. Właśnie tutaj znajduje się nasza wystawa pod tytułem Lech Wałęsa – człowiek, który zatrzymał komunizm. To właśnie tutaj, siódmego czerwca, znajduje się wystawa związana z Solidarnością oraz Lechem Wałęsą. To właśnie tutaj czwartego czerwca odbył się Toast za wolność z udziałem wielu znakomitości, między innymi Tadeuszem Mazowieckim.
Wystawa Lech Wałęsa – człowiek, który zatrzymał komunizm była prezentowana wcześniej na Uniwersytecie Londyńskim, a teraz można ją oglądać w warszawskiej Niespodziance dwa tysiące dziewięć przy Placu Konstytucji. Na wystawę składają się między innymi fotografie Lecha Wałęsy z mniej lub bardziej znanymi ludźmi, choćby z Dalajlamą, albo na przykład z Mariuszem Stokłosą z Nowej Soli, który przysłał nam swoją fotografię z Lechem Wałęsą i napisał do niej bardzo ciekawy komentarz.
Pomysł na to, żeby na wystawie złożyły się zdjęcia ludzi z Lechem Wałęsą, zaczerpnęliśmy oczywiście z kampanii wyborczej osiemdziesiątego dziewiątego roku, kiedy to każdy kandydat miał na swoim plakacie zdjęcie z Lechem Wałęsą. My postanowiliśmy do tego nawiązać, no i dlatego na naszej wystawie są ludzie i bohater wystawy, czyli Lech Wałęsa.